Także musiałem już przerwać, bo było za długo. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Musiałem już, niestety. Dobra. Teraz tutaj. Cyk, cyk. Zagranie. Cyk. Wypuść go. Cyk. O Jezu, dobra. Zdążę, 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 zdążę. Jednak nie. No nie. Czemu tutaj nikogo z moich nie było? No halo, chłopaki, co jest z wami teraz nie tak? No oddaj tą piłkę. O, dzięki. Nawet nie musiałem prosić, dobra. Dobra. O nie, nie tutaj. Dobrze. Leć, leć. Nie. No sędzio, czysto było, no panie sędzio, no co ty? Nie znasz się na graniu. Mówię, że było czysto, ty nie. Nie, było czysto. Dobra, za to robimy zmianę. Dobra, cyk. Cyk. No dobra, także teraz lecimy z koksem. Koksu lecimy. No. Dlaczego? Dlaczego to nie wziąłeś, mordo? Oddaj. O nie. Zaraz skończy się już ten mecz, a my chcemy goli. Dobra. Cyk. Oj, no. Panie, co ty, panie, naucz się grać. Pozdro i poćwicz. Dobra, także leć, leć, leć. Nic ci nie przeszkadza. Leć, leć, na spokojnie. Hej! Patrzcie, cyk. O nie. O nie. Dobra, czysto było. Cyk, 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 cyk. I lecisz. Leć, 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 leć. Zaraz możemy dośrodkować. Albo sami lecieć. O nie. Dobra, nasza. Oddaj tą piłkę. Dobra, cyk. Dobra. Dobra, już koniec. Tej, tej połowy niestety nam się udało strzelić. Ale... O, panie! Bo, bo, oj, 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 panie, panie, co ty pan ze nami chcesz grać? My wygramy przecież. Oj, oj, Vidala mają Lukaku jakiegoś, dobra. Dobra, nie pytam. Dobra, lecimy. Nie ma, pokonamy. S, dobra, cyk, cyk. Cavani. Patrzcie, cyk. No i teraz znowu Cavani. Teraz znowu ty. Cavani. Cavani.
No nie. Dobrze, że podskoczył. Cyk, dobra. Cyk. Dobrze, Cavani. Jo, gdyby to weszło. To bym powiedział magik ze mnie chyba. Dobra, cyk, moja, dzięki. Dobra, i gol. Ej, to panie, to ty pan. Dobra, robimy tym. Cavani. Dawaj Cavani. Cavani musisz. Cavani. No nie, nie udało się. Ale było blisko. Było blisko bardzo, także nie było źle. Dobra. I moja, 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 panie, co ty pan? Pozor i poćwicz. Ho, ho, ho. Dobrze, że wyszło. Ja. Dobra. Wow. Martineza mają. Ej no, Martinez, to ty. Nie no, ty Vidal chyba, jak nie wiem. Nie powiem kto. Dobra, cyk. Dobra, leć, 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 leć. Masz wolną, masz całą wolną drogę. Masz wolną. Cyk. No nie. No musisz to odebrać. Dobra, jest. Cyk. Cavani. Szybko do niego wysunięcie. Szybko do niego. Gol. No nie. Ej, ej, ej. Dobra, rożny. Jeszcze jest rożny, więc dobra. Cyk. Cyk. I gol! No nie. No co wy? Halo. O nie. Nie, nie. Zapomniałem, że tam jest spalony. O nie. Niedobrze. Dobra, nie ma. Chodź tu. Moja, dzięki. Oddaj tą piłkę. O! No nie! No nie, no. Oddaj tą piłkę, mówię. Raz. Łe. No co wy? No co wy robicie? Halo. Dobra, nie ma. O nie, nie ten przycisk. Dobra, wybijamy tam gdzieś. O nie, dobra. Polecimy. No, teraz oddawaj moja piłka. Dobra, to będzie ch- chyba ostatnia gierka. Już kończyć. No to też, jak chcecie, leci z tego odcineczek. Oddawaj moja. Moja piłka. Oddawaj Vidal. Oż ty kangusie. Nie ma.
Cyk. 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 I Cavani, Cavani. Cavani, kończysz, kończysz, kończysz. Cyk. Jest, po ziemi. Essa. Dobra, jest, poszło po ziemi. Zapomniałem. Dobra, jeszcze jeden i będzie hat-trick. Więc dawaj. Dzięki. No i teraz tutaj Cavani. O kurczę. O nie. O, dawaj. Oddaj tą piłkę, ziomuś. Ziomuś, o dzięki. Dobra, tutaj. Zagraj górą, cyk. O, dobre przyjęcie. Aj, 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 aj. O nie! Cavani. Dobra, jest, nic nie ma na szczęście. Dobra, cyk. Ładnie. Ładnie. Zlecisz. Tutaj zagraj. No i teraz Cavani, zaraz. Cavani. Jest! Hat-trick, ale ładna bramka. Ale za mocna bramka, fajnie. Hat-tricka już nawet mam. Dobra. Dobra, za mocna gra dziś. Oj, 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 niestety kartka. Ale za to pierwsza kartka. Za to koksu. Mocno. Nie. Teraz dobrze, dobra. Dobra, nie ma. No muś. Cyk, wybijamy. Dobra, chodź tu. Cyk. No i teraz patrz. Patrz, twoja piłka, brawo, brawo. Weź tutaj. Oj, no panie sędziu. O, oj, oj, oj. Czerwona kartka. No, zawodnika. Dobra, cyk, wybijam. To nie. Dobra, cyk, cyk. Dobra, oddaj tą piłkę. Oddawaj tą piłkę. Ajajaj. Dobra, już nie chciałem faulować, żeby nie było. Dobra, cyk, cyk. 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 Jeszcze jedną akcję mamy. Jeszcze jedna akcja. O nie. Czysto powinno być, halo. Dobra, czy jeden chyba już skończy się. Tak jest. Dobra. Trzy do jednego. Niestety. Dobra.
To już będzie siódmy mecz. Dobra, no to wybieramy sobie szybko. To niech ten do tego pójdzie, ten do tego, ten do tego. Ten do tego. Dobra, jeszcze sobie tutaj zmienimy na szybko. Cyk, cyk, cyk. No, to teraz potrafimy, zagramy wyda z kimi i lecimy. Dobra, cyk, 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 pomijamy. No i dobra. O, dzięki. Dzięki, mordo. Cyk. Cyk. No ajajaj. Ale nam zabrali. No, oddaj tą piłkę. Daj tą piłkę. Oj, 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 nie wiem, czy niestety na, nie na czerwoną. Ajajaj, dobra. Ajajaj, aj. Nie wyszło niestety. Ale spokojnie, my umiemy grać sami nawet. Bez pomocy. Spróbujemy teraz Kawajego im rzucać. No tak, spróbujemy wygrać. Że spróbujemy. Taki challenge na teraz. Cyk. Nie! Ajajajaj. Dobra. Ty, spalony. Ty, Byniu, co jest? Jezu święci, Byniu. Byniek nam chciał bramę strzelić. Byniu, co ty? Co ty, Byniu? Byniu, co ty, gościu? Dobra, gol. Gol. No nie! Dobra. Cyk. Cyk. Ło, panie, za mocno, za mocno, za mocno mogliśmy to przyjąć. Dobra. Ale to nic. I F K mi. I'm bot. Dobra, cyk. Uuu, si to wleszło. Cyk, gol. Jest. Chciałem na serio tak na górę, ale już dół też wyszło, no to nic. Dobra. Dobra, także dobrze też nam idzie. Halo, halo. Dobra, oddawajcie tą piłkę, złodzieje. O, dzięki. Ej, złodziej mnie sfaulował. Dobrze. Dobrze, że piłkę wybiliśmy chociaż. Dobra. Przesyłamy, cyk. Nie ma, nie ma. O, panie, to ty. Ło, gdyby to weszło, to bym zrobił chyba salto. O mój Boże. Dobra, nie ma, cyk. Cyk. Dobra, nie ma, nie ma, spalony. Spalony. No właśnie. Spalony, a nie gram dalej. Sędzio, no spalony był. Sędzio, no spalony powinien być.
Dobra, dwójka poszła. Dwóje osoby poszły, więc dobrze. Dobra, nasza piłka, cyk. Zagrajmy tu. O. I skończmy mecz. Dobra, lecimy. My zaczynamy. Cyk, cyk. Cyk. Na ten mecz taki challenge, challenge, który powiedziałem. Jak chcecie, bo teraz mam nowy pomysł. Robić takiego live'a, że gram na ślepo, na przykład. Bo jednego mam pada zepsutego. Więc na jednym padzie bym grał zepsutym, a na drugim dobrze. Także lecimy tutaj teraz, teraz tu. O nie, halo, weź tam być. Dobrze. Gol. Jest! Ale bramka weszła. Powtóreczka musi być oczywiście. Cyk, ale bramka. Dobra, potem mecz już niestety będziemy kończyć. Cyk, oddawaj mi tą piłkę, ziomuś. Ziomuś. Ej, no panie sędzią. Panie sędzio, czystą było. Dobra, cyk. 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 Aj, aj, aj. Dobra, zrobimy zmianę. Nie mam za kogo, ale dobra. Ej, no chłopaki, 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 chłopaki. Kurde. Dobra. Dobra, jest różny. Tak nie ma. Dobra, oddaj do mi tą piłkę. Złodzieje, oddawać mi tą piłkę. Dzięki. Łej, no nie ma. Panie. O, ale weszło. Ale weszło. Ale weszło. Nie no, my własny siebie zablokowaliśmy. Nie ma ziomu, co ty? Nie ma, nara. Dobra, nara. Oj. Dobra, oddaj. Oddaj, to nic za mnie zrobię, dziękuję. To spatrzcie, cyk. Ej, no. Dobra, już koniec. Tak, dobra.
Dobra, cyk, cyk. Cyk. O, dobra. Koniec tego meczu. Także szybko wam powiem, jutro gramy z takim składkiem. Także jeśli wam się spodobało, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji i nara. Jutro pamiętajcie, będzie też z tej samej gry odcinek.